Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, żeby po to, aby omówić problem, który niestety ma miejsce w polskiej oświacie, ma miejsce w wyniku nieudolnie przeprowadzonej reformy oświaty. I my jako lubelscy uczniowie po prostu pokrzywdzeni efektami tej reformy, zdublowanym rocznikiem, w wyniku czego nie mamy miejsca niekiedy w naszych renomowanych lubelskich szkołach. Faktem jest, że gdyby nie ta reforma, nie mielibyśmy dzisiaj tego chaosu, który mamy. I dzisiaj ci uczniowie, 600 uczniów z samego Lublina, 150 uczniów z czerwonym paskiem, dostałoby się do wymarzonej szkoły.
Po pierwsze musimy wiedzieć, że jesteśmy w trakcie rekrutacji. Te tegoroczne 600, czy dokładnie 605 osób w Lublinie, które wypadły z systemu rekrutacji. Teraz każdy z Was, i teraz się już zwracam do absolwentów, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się stało i zaraz powiem o pewnych powodach być może, które Was dotyczą, a po drugie musicie mieć świadomość, że to nie oznacza absolutnie dla Was, że nie dostaniecie się do żadnej szkoły. Na stronie Kuratorium Oświaty, w tej zakładce rekrutacja, też jest taka informacja dla nas, dla Was, wykaz wolnych miejsc pracy, wolnych miejsc w poszczególnych szkołach. Dyrektorzy szkół są zobowiązani do tego, by po wywieszeniu list przyjętych uczniów 12 lipca wypełniać te informacje w naszym panelu kontaktowym i tam będziecie mieli informację mówiącą o tym, w których szkołach są wolne miejsca. Co roku mamy taką sytuację, to podkreślam bardzo mocno, tylko do tej pory nikt z tego nie robił problemu, że uczniowie w ramach rekrutacji elektronicznej z tego systemu wypadają. Na to spotkanie, jeśli chodzi o tegorocznych absolwentów, przyszło 8 osób, tak?
Ale pani kurator, to jest takie myślenie, że ta reforma dotyczy tylko i wyłącznie tych roczników, które idą. Ale ta reforma również dotyczy osoby, które w tym momencie uczą się w starszych klasach licealnych. Dlaczego? Bo szkoły nie są z gumy, nie da się powiększyć sal. Ja nie rozumiem takiego podejścia pani kurator, że jakby my mielibyśmy być wyłączeni z tej rozmowy, bo nie jesteśmy w tym momencie w rekrutacji.
Sądząc ze stroju, powinnam się już w poważny sposób zwracać, czyli proszę pana. A więc proszę pana, oczywiście rozmawiać powinniśmy o wszystkim, tylko dzisiaj spotkaliśmy się z grupką 8 uczniów, tak?
Ja tutaj widzę zdecydowanie więcej.
Ale ja pytam o absolwentów tegorocznych szkoły podstawowej i gimnazjum, bo o tym rozmawiamy. Przyszliście, chcecie rozmawiać o całości edukacji, o całości zmian w edukacji. Ja oczywiście jestem gotowa i otwarta z wami taką rozmowę poprowadzić. Co do tego nie ma wątpliwości. To, o czym przed chwilą byłeś uprzejmy powiedzieć, to są oczywiście kwestie bardzo istotne, ale to, A zwiększenie, czy planując arkusz organizacyjny, planując pracę szkoły, każdy z dyrektorów bierze pod uwagę to, ilu uczniów w danej szkole może odbywać naukę. I te dane oczywiście też zbieraliśmy i to są informacje optymistyczne w skali naszego województwa. Na przykład liceum w Chełmie, gdzie mimo tego, że podwójny rocznik rozpocznie naukę tak jak w wielu szkołach, nie wydłuża czasu pracy. Są to indywidualne kwestie w zależności od tych decyzji, które zostały podjęte przy planowaniu pracy na kolejny rok.
Doskonale zdajemy sobie sprawę, jak funkcjonuje system rekrutacji, że nie zawsze, nie każdy dostanie się do wymarzonej szkoły. Natomiast to, co sama pani zauważyła, że dziś mamy do czynienia z 600 uczniami, którzy nie dostali się do żadnej placówki. Rok temu, jak sama pani powiedziała, było to około 200 uczniów. Podejrzewam, że 2 lata temu było to jeszcze mniej uczniów, gdyż rok temu nastąpiła redukcja części oddziałów klasowych. Natomiast to, co ja chcę powiedzieć, z wielkim niepokojem słuchamy, gdy mówi pani o tym, że nieważne w jakiej szkole uczeń podejmie kształcenie, efekty będą takie same. Oczywistym jest fakt, że dla ucznia, który jest zdolny, ambitny, lepsza szkoła, szkoła z lepszymi uczniami stworzy lepsze warunki do edukacji i do rozwoju siebie, swojej przyszłości, samorealizacji. I tak samo słowa o tym, że marzenia nie zawsze się spełniają. Każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę i myślę, że nikt z nas nie oczekuje, żeby uczniowie byli przyjmowani do każdej szkoły, do której tylko sobie zażyczą. Natomiast nie wypada tego mówić uczniom, którzy są pokrzywdzeni w wyniku, niestety, reformy edukacji, która ograniczyła liczbę oddziałów klasowych, która zdublowała roczniki. I też proszę nie mówić, że my byliśmy do tego dobrze przygotowani. Przygotowanie do gruntownej reformy oświaty, a taką niewątpliwie jest usunięcie gimnazjów, powinno trwać cały cykl edukacyjny, czyli osoby od pierwszej klasy szkoły podstawowej powinny być w nowym cyklu kształcone. Natomiast ta reforma była przygotowana w 2 lata.